Hej siemano, z tej strony KetJoV i zapraszam na dwunasty odcinek z Assassin's Creed. W poprzednim mało mówiłem, także sorry, postaram się zmienić to. Mało mówiłem dlatego, że po prostu wszedł mi ktoś do pokoju i kliknąłem przycisk, w sensie F trzy, na F trzy mam na O B S-ie wyciszenie mikrofonu i zapomniałem go odciszyć.
Ach, Altair. Pewien ptaszek powiedział mi, że mnie odwiedzisz.
Al-Mualim zlecił egzekucję Garniera de Naplouse i oto jestem. Co możesz mi o nim powiedzieć?
To wielki mistrz zakonu szpitalników i z pewnością mieszka w ich dzielnicy. Poza tym wiem niewiele. Radzę ci poszukać na mieście. Sprawdź, czego możesz dowiedzieć się od ludzi.
Powiedz, gdzie się zbierają, to może uda mi się czegoś dowiedzieć.
Warto zacząć w publicznych ogrodach na północy, czy raczej w tym, co z nich zostało. Możesz także przyjrzeć się opuszczonemu targowi na północnym zachodzie. Również kościół Marii z Jozafata na zachodzie pozostaje nadal popularnym miejscem spotkań. Te trzy miejsca powinny ci wystarczyć.
Paweł właśnie pisze z tobą na Messengerze.
Dziękuję za informację, Rafiku. Dobrze ją wykorzystam.
Postaraj się.
Okej. A tutaj... O. A nie mogę nawet tutaj wejść, okej. Myślałem, że może w tych poprzednich biurach asasynów były jakieś tutaj, nie wiem, może flagi? Ja zostawiłem. Okej. W sumie fajna, fajny design tych lokacji jest. O, tutaj mamy. Szukałem, może już są jakieś świecące misje, tak żebyśmy szli w tamtą stronę, bo nie chcę już tak robić, że będę cały odcinek przejmował punkty i nic nie zrobimy.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę!
Trwóżcie się! Strach i wątpliwość to oręż naszych wrogów.
Nie ma wstępu!
Nie słuchajcie ich kłamstw, zatrutych słów mających was
Precz!
Chyba mnie nie zaatakuje.
zmylić. Gdy poczujecie pokusę, idźcie i
Odejdź stąd!
A przyjdę na drugą
módlcie się.
Nic tu po tobie!
stronę na wszelki wypadek.
Proście Pana o wskazówki.
Odejdź natychmiast!
Jeśli serca wasze są czystymi, z pewnością odpowie.
Okej. Ja nie wiem jak takie coś w realu, nie wiem czy jest możliwe, żeby się wspiąć.
Odwróciliśmy się od Boga, za to nas karze. Zesłał właśnie niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych.
Tutaj jest flaga.
Ale Pan jest miłosierny.
Nie chciałem ryzykować skakania, bo bałem się, że spadnę. A co? O, ptak się zatrzymał w locie. Jezus. Takiego czegoś się boję właśnie czasami, jak się wspinam.
Nie poszedłem po y, flagę.
Zaraza na Saladyna!
Możemy tam iść właściwie.
Zaraza na jego lud!
Po co on to robi?
Pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej, przynosząc słowo Pana naszego.
Szkoda, no wiem, że tam ominąłem bardzo dużo tych flag przez całą przygodę z tą grą, ale jak już znajduję jakąś widzę, to wolę zabrać.
Lecz oni odwrócili się od nas. Nie przyjęli go jak zbawcy, albowiem zło zamieszkuje ich serca.
trzy trzydzieści trzy. Próba zabijania łuczników dla informatora.
I oto błogosławiony Ryszard, król i zbawca, staje
Alright.
Jeśli zrobi sobie krzywdę, ja mu nie pomogę.
przeciwko nim, broniąc nas przed ich plugawymi uczynkami.
Mm. Okej, chodźmy tutaj.
Bądźcie silni, bądźcie wytrwali, nie
Dobra. Dawaj, co tam masz do powiedzenia?
Dobrze, że przybyłeś, bracie. Przyda mi się twe ostrze. Zbyt wielu tu łuczników. Przeszkadzają mi w pracy. Zabij ich wszystkich.
Mm.
A być może zdołam ci pomóc w walce z szalonym doktorem. Zrób to niepostrzeżenie. Jeśli zostaniesz odkryty, uderzą na alarm i będziesz musiał zacząć wszystko od początku.
O Jezus.
gdyż nikt nie może stanąć przeciw potędze armii króla Ryszarda. Opromienia go łaska Boża. Jest jeno kwestią czasu, przyjaciele, nim wszystkie ziemie należeć będą do nas, jak być powinno.
Dobra. Musimy wejść na górę.
Saraceni zostają pobici na każdym kroku. Wyparliśmy ich z Akki i pędzimy przez kraj.
Kto mnie widzi?
Teraz wycofują się na południe, zanosząc błagania do Saladyna, by ten ich ocalił. Lecz poniesie on klęskę, gdyż nikt nie może stanąć przeciw potędze armii króla Ryszarda.
Nie rozumiem, kto mnie widzi.
Opromienia go łaska Boża.
A, to o tego chodziło.
Jest jeno kwestią czasu, przyjaciele, nim wszystkie ziemie należeć będą do nas, jak być powinno.
Eee...
Odwróciliśmy się od Boga
A, okej. Sorry.
i za to nas karze. Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych.
Tam jest.
Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy mogą pójść w zapomnienie. Musimy jeno poprosić, przeto powiadam wam, żałujcie za grzechy, padnijcie na twarze i wyznajcie winy.
Nie, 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 nie. Co jest gran? Aha, bo ja trzymam shifta.
Bóg wam przebaczy, taka jest jego natura, a zali błagać o wybaczenie musimy, gdyż zwycięstwo tylko wtedy może być pewne, gdy serca i umysły nasze zostaną oczyszczone.
O, zmienisz swoje położenie? Hm.
Pozostajcie
Teraz. Dobra.
Że Bóg czuwa nad wami. Jego ręka prowadzi naszych wojowników do zwycięstwa. Najpierw w Akce, a wkrótce w Jaffie.
Wszystko dobrze zrobione. Serdecznie zapraszam na kanał Pawlica.
Bądźcie silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się!
Aktualnie prowadzi Let's Play z Dark Souls. A to jest, może być bardzo ciekawe dla osoby, która przeszła już tę grę, bo no, ja na przykład czerpię satysfakcję z tego, jak ktoś się denerwuje przy tym.
Świętej Pana naszego, lecz oni odwrócili się od nas.
<laughs> Bo sam się kiedyś denerwowałem.
Dobra robota, Altairze. Skoro łucznicy nie żyją, mogę zająć się swoimi sprawami. Proszę, to jakieś zlecenie remontu w szpitalu Garniera. Może ci się przyda.
Król i Zbawca staje przeciwko nim, broniąc nas przed ich
Tutaj mamy punkt obserwacyjny, dobra.
plugawymi uczynkami.
Nie wiem, czy jest sens w ogóle ratować tych mieszkańców, bo ja biegam po całej mapie tylko po to, żeby im pomagać, a tak naprawdę zwykle sam uciekam od tych, tych...
Pozostajcie silni, trwajcie w wierze, choć droga jest długa, a próby liczne, wiedzcie, że Bóg czuwa nad wami.
od tej straży.
Jego ręka prowadzi naszych wojowników do zwycięstwa. Najpierw
Odejdź stąd!
Okej, może nam znajdzie jakąś akurat misję? Chociaż wątpię. No właśnie. Hmm. Czyli mamy tutaj coś do wykonania w tym biurze. Dobra, to idziemy do biura. Zrobimy dzisiaj misję ogólnie stricte pod fabułę.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Nie.
Saraceni zostają pobici na każdym kroku. Wyparliśmy ich z Akki i pędzimy przez kraj.
Dobra.
Teraz wycofują się na południe, zanosząc błagania do Saladyna, żeby ich ocalił.
Polecam wam też herbatę Earl Grey.
Lecz poniesie on klęskę,
Jest kozacka.
Nie masz tu nic do roboty. Odejdź!
No do tego idę właśnie, możesz zamknąć pizdę. No spokojnie.
Altairze, jak idą poszukiwania Garniera?
Wiem, gdzie i jak uderzyć.
Zatem podziel się wiedzą.
Mieszka i pracuje w zakonnym szpitalu na północny zachód stąd. Chodzą słuchy o okropnościach, jakie mają miejsce w szpitalnych murach. Wygląda na to, że nasz doktor lubi eksperymentować na niewinnych mieszczanach. Większość porwano i sprowadzono z Jerozolimy.
Sprytnie. Wykradając ludzi z innego miasta, nie wzbudza podejrzeń na miejscu.
Ten jest spoko jakiś w miarę.
Ale wracając do rzeczy, jaki masz plan?
Garnier przeważnie przesiaduje w swych komnatach w szpitalu, choć od czasu do czasu wychodzi zbadać pacjentów. Uderzę, gdy wyjdzie na obchód.
Widzę, że to przemyślałeś. Możesz odejść.
Uuu, już możemy iść zaatakować? Aha. Nie wziąłem piórka. Alright.
Pozbądź się tej skazy z Akki, Altairze. Może w ten sposób usuniesz też swoją. Możesz tu odpocząć, dopóki nie będziesz gotów do misji.
No. A, no tak, zapomniałem.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Ale przecież ja z- zrobiłem tylko tak naprawdę jedną rzecz tutaj, w tym mieście. Już mogę zrobić zamach na kogoś? Garniera? Nie przeczytałem dok- dokładnie. Dobra, damy radę.
Jakie wieści, Altairze?
Po prostu muszę przez chwilę odpocząć.
Powinieneś się pośpieszyć. Nie chcemy kazać czekać Al-Mualimowi.
No kur... Dobra. Lecimy.
Złodziej! To cię nauczy nie kraść!
Te, ci właśnie... Ci, co ich się ratowało, no to
Boli! Błagam, przestań!
pomagali, jak już ten zamach się zrobiło. Przez całe miasto trzeba było uciekać, no ale powinienem sobie poradzić raczej.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
W sumie już się przyzwyczaiłem, żeby, że na klawiaturze gram w tego asasyna.
Po co on to robi? Słuchaj, jak ten głupiec beczy. Żałosne. Czemu mi to robisz?
Dobra, jesteśmy blisko.
Popchnij go jeszcze raz! <laughs>
Yy, czyli... Aha, bo on jest... No rozumiem.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę! Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Nie.
Po co on to robi?
Co jest?
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Dobra.
Proszę tylko o parę monet, proszę! Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Tutaj? Nie jestem pewien. Boję się, że zginę. Wolę na wszelki wypadek tak zrobić. Okej.
Nie! Pomocy!
Dobra.
Pomocy! Proszę! Musisz mi pomóc!
Wow.
Nadchodzi!
Dość, dziecko. Kazałem ci odzyskać pacjenta, nie zabić go. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze.
Nie!
Daj rękę.
Nie! Nie dotykaj mnie! Nigdy więcej!
Odrzuć ten strach, jeśli mam ci pomóc.
Pomóc? Tak jak pomogłeś innym? Zabrałeś ich duszę. Widziałem to. Ale nie moją. Nie! Mojej nie zabierzesz! O!
Weź się w garść. Sądzisz, że sprawia mi to przyjemność? Myślisz, że specjalnie zadaję ci ból? Nie pozostawiasz mi wyboru.
Każdemu przychylnemu słowu towarzyszy uderzenie. To kłamstwa i podstępy. Nie zadowoli się niczym, póki wszyscy mu nie ulegną.
Nie powinieneś był tego robić. Odstaw go do jego pokoju. Wrócę, gdy zadbam o innych.
Nie zdołacie mnie tu zatrzymać. Znowu ucieknę.
Nie, nie uciekniesz. Połamcie mu nogi. Obie.
Ja jebie.
Tak mi przykro, dziecko. Nie macie nic lepszego do roboty?
Tutaj się przemieszcza, okej.
To go na pewno nauczę ostrożności.
Zaraza na Saladyna!
Źle robię.
A, obudził się.
To ty!
Jakie to uczucie być znowu przy...
Nie wiem, jak ci się to udało.
Zapewniam cię, to nie było łatwe. Z początku
Zapłacisz za to głową!
Dobra, trudno.
Nigdy nie uciekniesz!
Minęliśmy wszystko.
Uwaga!
Najgorsze jest
Jakoś ucieknę.
Teraz zginiesz! Trzymać się za nim! Ruszać się twojej śmierci, poganinie!
Dam sobie radę.
Nie zgubcie go! Ruszcie się!
Co? Wypierdalaj, dziwko jebana.
Przede mną nie uciekniesz! Ktoś go widział? Powinno cię tu być. Widzę go! Śmierć!
Doganiam cię!
Mamy go!
Ktoś musi ich... Zostaw mnie, proszę.
Za nim, szybciej!
Teraz zginiesz!
Dogońcie go!
Będzie git, damy sobie radę. Już z nie takich opresji wychodziliśmy.
W końcu się zmęczy! Co wy robicie? Ruszać się! Uwaga! Jest ślepy
Uderzył mnie, ale trudno. Nie ma tu nigdzie drabiny, to jest problem.
Dalej! Nie pozwólcie mu uciec! Uwaga! Ruszać się! Nie ucieknie tak łatwo!
O dupa, kurwa jego macie jebana.
Nie masz szans! Poddaj się!
No wchodź tam, ja pierd...
Myślisz, że zdołasz mnie przegonić?
Mówią, że możesz już chodzić. Niewiarygodne.
To już? Tyle trwa.
Na pewno jest blisko!
Prawie zapomniałem. Jak?
Wspaniale.
Dla... Rozumiem. Dlaczego mi pomogłeś?
Nikt inny by tego nie zrobił.
Ja pierdolę. Się wkurwiam tylko.
Jeśli zabraknie ci noży, uzupełnij zapasy w
Chciałem się zawiesić. Ale przynajmniej jest checkpoint. Tak.
Rozumiem, że dziś ci lepiej.
Czego ty chcesz?
O Jezus Maria.
Chcę ci tylko pomóc.
Nie, chcesz mnie skrzywdzić. Tylko to mi robisz od czasu, gdy tu jestem.
Dziecko, sam fakt, że o tym rozmawiamy, wskazuje na twoje postępy. Możesz być zapomnę o tym, jaki kiedyś byłeś.
Co on odpierdala?
Robi sobie krzywdę, a ja mu wtedy nie pomogę.
Nie pamiętam już wcześniej. Wszystko się zlewa.
A z czasem sobie przypomnisz.
Nie no, muszę chyba tak zrobić.
Jezus Maria. Umrzyj na raka, dziwko jebana w lolu, tylko na Yasuo oczywiście na topie.
Nie pozwolisz nauczyć dyscypliny!
Myślisz, że mnie zgubisz? A, ruszcie się!
Kurwa jego mać. A tu jest on!
Asasyn, zabijcie!
Zabić go! Powstrzymajcie go!
Co jest?
Porzuć swe brzemię.
A, teraz odpocznę, tak? Wzywa mnie bezkresny sen. Lecz zanim zamknę oczy, muszę wiedzieć jedno. Co stanie się z mymi dziećmi?
Masz na myśli ludzi, których poddałeś swoim okrutnym eksperymentom? Wypuszczę ich, by mogli wrócić do swych domów.
Domów? Jakich domów? Rynsztoków? Zamtuzów? Więzień, z których ich wyciągnęliśmy?
Porwałeś tych ludzi wbrew ich woli.
Tak, wbrew tym strzępkom woli, jakie im pozostały. Naprawdę jesteś tak naiwny? Czy zaspokajasz każdą dziecięcą zachciankę?
Właśnie tak mi się zdaje, że...
Co zrobisz, gdy dziecko powie, ale chce się bawić ogniem, ojcze? Pozwolisz mu? A, wtedy byłbyś odpowiedzialny za jego rany.
Że to, co robimy, wszystko to niekoniecznie jest dobre.
To nie dzieci, lecz mężczyźni i kobiety w sile wieku.
Być może ciałem, lecz nie umysłem. Te właśnie uszkodzenia próbowałem naprawić.
Może oni kłamią, no.
Przyznaję, że brak artefaktu, który nam ukradłeś, przyhamował postępy prac. Są jednak zioła, mikstury i ekstrakty. Moi strażnicy są tego dowodem. Byli szaleni, nim znalazłem ich i uwolniłem z okowów ich własnych umysłów.
Mm.
A po mojej śmierci znowu staną się szaleńcami.
Naprawdę uważasz, że im pomagałeś?
Nie uważam tak. Ja to wiem.
Nie wiem.
Asasyn! Nie pozwólcie mu uciec!
O, cały jestem otoczony, może być ciężko
Walki, której nie zdołasz wygrać.
tego wyjść.
Przede mną nie ucieknie!
Znaczy, no zobaczymy.
Upuszczę ci
Na pewno spróbuję.
Co to za głupota?
Nie powinni walczyć! Już nie żyjesz!
A tutaj mogę wyjść. Wy... Jezus Maria, czemu on się w tej pozycji do walki? Nie, no nie ma szans. O Jezus Maria, nie, nie wchodzi, gdy chcę tam, żeby wszedł.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Tutaj jest to biuro. Jeszcze raz, jeszcze sobie oznaczę tak, żeby dokładnie widzieć.
Drogi!
Jest w ślepym zaułku, mamy go!
Nie.
Drogi! Nie możesz wiecznie uciekać!
Jezus Maria, kurwa jego mać jebana!
To nie powinno być trudne. Wracaj tu!
Jezus Maria. To jest kurwa niemożliwe. System kurwa wspinania się.
Porwę cię!
Gott ist mit mir, du Narr! Ein Assassine! Dalej! Nie pozwólcie mu uciec!
Po co on to robi?
Höre den Zorn Gottes nicht wie eine Ratte! Sucht ihn! Glaubst du, du könntest mir entfliehen? Komm zurück! Du bist mein!
Wejdziesz. Dziwko jebana w dupę. Jezus, jak się wkurwiam. Na pewno łatwiej by było, jakbym pomógł tym jakimś, wiecie, tych napieprzają. Ale to... No nie wiem, czy już mogę wyjść w sumie.
Kto mógłby zrobić coś takiego? Łaska Boża jest jeno kwestią czasu, przyjaciele. Nim wszystkie ziemie należeć będą do nas, jak być powinno.
Co on robi?
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
O Jezus Maria. No trudna sytuacja to jest. Kurwa, zeskocz z tego.
Dziwne.
O w dupę.
Czy nikt mi nie pomoże?
Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem!
Nie no, dobra, wejdę jednak.
Złodziej! To cię nauczy nie...
Zawsze lepiej jest, mimo że są ci łucznicy na górze.
Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to...
A co on sobie myśli?
Dobra, jesteśmy. Ale się denerwowałem, Boże. Masakra. Nie wiem, w jakim ostatnim odcinku tak.
Jakieś wieści, Altairze?
Garnier nie żyje.
W takim razie powinieneś wrócić do Masjafu z wieściami o twym sukcesie.
Jest coś jeszcze.
Mów zatem, czy może chcesz, bym czytał w twoich myślach?
Jak sądzisz, czego chciał od tych ludzi? Po co ich przetrzymywał i poddawał takim eksperymentom?
Nie pytać jest twym zadaniem, lecz działać, Altairze. Nie ma znaczenia, co zrobił, ani dlaczego.
No właśnie.
Ważne, że nie żyje.
Jednak Garnier wydawał się wierzyć, że pomaga tym ludziom.
Czy to właśnie widziałeś?
Nie. Widziałem miejsce, gdzie zamiast leczyć, zadawano ból.
Dlaczego więc o tym rozmawiamy?
Ja nie wiem. Zapomnij, że o tym mówiłem.
Już to zrobiłem.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No nie wiem. Będzie teraz opcja szybkiej podróży na pewno. I tak też zrobimy, nie będziemy tutaj robić tych zadań, które nic nie wnoszą właściwie.
Szlak! O co chodzi tym razem?
Mam dziwne odczyty temperatury. Animus chyba się przegrzewa.
Chryste, jak nie urok to... Ile to potrwa?
Za wcześnie, żeby stwierdzić.
Te opóźnienia są nie do przyjęcia, panno Stillman. Oczekuję raportu co godzinę.
To trochę potrwa. Może pójdziesz się położyć. Postaraj się odpocząć.
Jasne. Chętnie odpocznę po tym, co miało dzisiaj miejsce. Oj.
Co jest? Ktoś tu był.
Hmm?
Wygląda na jakiś kod dostępu.
Jaki kod dostępu? Tutaj... Nie wiem, nie mam na razie pomysłu. A, nie mogę. Okej. Czyli musimy się położyć.
Wstajemy! Mamy przed sobą nie lada dzień.
Podejrzanie pan dzisiaj radosny.
Panna Stillman wprowadziła pewne poprawki do Animusa. Powinien pan móc pozostać w środku znacznie dłużej.
I pomóc wam w waszym poszukiwaniu skarbów.
To poważna sprawa, panie Miles. Wydaje mi się, że nie docenia pan ogromu pracy, którą wykonuje Abstergo.
Może to dlatego, że nie wiem, czym właściwie się zajmujecie.
Zmieniamy świat. Codziennie na sto różnych sposobów. Czy zdaje pan sobie sprawę z tego, że na przestrzeni ostatniego tysiąclecia prawie każde większe osiągnięcie na polu medycyny, inżynierii czy filozofii wyszło od Abstergo lub naszych poprzedników?
To dość śmiała teza, doktorze. Chyba jednak odrobinę pan przesadza.
Ależ skąd? O, <laughs> z całą pewnością nie znajdzie pan naszych nazwisk na patentach. To by zbytnio przyciągało uwagę. Bardzo dokładnie wybieramy, komu co udostępnić.
Po co?
Czy to nie oczywiste? Dzięki temu kontrolujemy sytuację.
Ale jak? Dlaczego jesteście tacy niezwykli, tacy mądrzy, że wynajdujecie to wszystko, podczas gdy my, zwykli śmiertelnicy, kręcimy się jak pijane dzieci we mgle?
Szczerze mówiąc, nie wynajdujemy tego. Raczej znajdujemy.
Znajdujecie?
To dary, panie Miles. Dary od tych, którzy byli przed nami. Wrócimy do tego tematu. Nie traćmy już teraz czasu.
Okej, nie traćmy czasu na dłuższe przedłużanie katorgi tego odcinka. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym. To już będzie trzynasty chyba następny. Także siemano.